Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj jest Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnej gierki na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w gierkę The Culling, która zrobiła to na mnie ogromne wrażenie. E, Jest to gierka multiplayer survival, czy też bardziej wam znane Battle Royale, a fachowo mówiąc gramy tutaj w tak naprawdę Igrzyska Śmierci. Jest to dokładnie, nie chciałbym powiedzieć kopia, ale e, naprawdę bardzo, bardzo fajny sposób e, gierki. Już wam za chwilę mówię, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko gra. Jeśli odcinek się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górę, bo dla mnie to jest znak, żeby nagrywać jeszcze i jeszcze więcej. Gierka jest dla mnie genialna i szczerze polecam. Dobra, klikamy od razu play, e, zagram sobie free for all, e, bo gramy sami. Tutaj nam dojdzie za chwilę do gierki, a tymczasem pokażę wam, jak to wygląda. Jesteśmy takim oto typkiem, tutaj mamy loadout, czyli nasze wyposażenie. Mamy tutaj trzy perki. I możemy, tych perków jest mnóstwo, jakby to, jakby ktokolwiek pytał. Mamy różne rodzaje i tych perków naprawdę jest ogrom, więc można sobie wybierać i szukać e, i robić postać taką, jaką chcemy. Ja tutaj zrobiłem postać pod topory, mm, czyli dwieście procent obrażeń bije przeciwnikowi stamina, jeśli on nie ma staminy, to nie będzie mógł biegać. E, Maniak, czyli jeśli mam topór w ręce, to dwadzieścia pięć procent odporności mam na wszystko. I perk recovery, czyli pięćdziesiąt procent szybciej mi stamina wraca. E, Airdrop mm, to jest takie specjalne miejsce, gdzie możemy podejść, zapłacić tak zwanymi, tak zwanymi funkami, co tutaj widzicie, funkami. E, I wtedy nam spadnie właśnie taka skrzynka z rzeczami. Te, tych skrzyn-, te skrzynki, e, tak jakby, e, odkrywamy tym czymś, czyli jeśli mamy Surprise Me i jeśli zdobędziemy tego Surprise Me jakąś nową skrzynkę, to ona nam się tutaj dodaje i możemy ją sobie wybrać. Mi się udało znaleźć tego dwarfa i znaj-, znajdziemy tam właśnie topór mm, na czwartym poziomie, Iron Skin, czyli że będziemy po prostu wytrzymalsi, e, i dynamit, to jest bardzo ciekawa rzecz. I następnie mamy jeszcze outfit, a już nie mogę wam pokazać, bo dochodzimy do gierki, tak więc zapraszam do oglądania, teraz za nisko mam kamerkę i zaczynamy. O cholera, coś głośno, głośno jest. Cholera, dajcie mi sekundę, bo jest za głośno. Okej, powinno być już lepiej, taką chociaż mam nadzieję i zaczynamy. Moi drodzy widzowie, tak wygląda gierka. Na samym początku, kiedy wysiadamy, e, sp-, musimy znaleźć sobie kamień i kamień do kamienia daje nam nóż. E, tutaj mamy same, kurde, mamy same patyki. No dobra, w takim razie wyłupiemy sobie jeszcze jeden kamień. I sam początek gierki wygląda tak, jak tutaj widzicie. Dajcie mi tylko mikrofon trochę ten. Mm, że na początku musimy sobie stworzyć jakąś rzecz. Na początku kamień do kamienia daje nam nóż, a potem z tego noża sobie dam, mm, do e, drewna i powstanie włócznia. Włócznia jest bardzo fajną bronią i strasznie fajnie się nią gra, e, więc wszystko, mm, tutaj będzie spoko. Jak sami zauważyliście, zostaliśmy tutaj wysłani w jakichś dziwnych klatkach, mm, nie wiadomo gdzie, e, na jakąś mapkę. O, tutaj są te rzeczy, żeby zdobyć funki, czyli to jakby pieniążki, kredyty, nie wiem jak wam to nazywać. Nazwamy, będziemy to nazywać funkami, a wy na pewno skojarzycie, o co chodzi. Grafika w tej gierce jest fenomenalna, jeśli o mnie chodzi, naprawdę. Mm, Jednak wymagania są troszeczkę oszukane, gierka jest słabo zoptymalizowana. Ja minimalne, y, wymagania w teorii łapię na ten palec, co nie? Łykam je tak, że wiecie, nic się nie męczę, ale... Czy ktoś tu był? Nie? Dobra. Mm, ale w praktyce... Bandaż, dobra, weźmiemy sobie. Mm, ale w praktyce jest tak, że gierka jest słabo zoptymalizowana. Steel snare, czyli pułapka taka stalowa, taki stalowy sznurek. Mm, ale w praktyce właśnie że optymalizacja jest trochę biedna. Ile gazu? Dobrze, że nie zapełniony. To za, za chwilę będę wam tłumaczył, o co chodzi. Mm, więc po prostu Weźmiemy sobie może e, stamina shot pod dwójkę. Już to wstrzykniemy, bo nie ma co tego tak naprawdę tutaj zostawiać. E, a nie chcę tego sprzedawać na razie, ani zamieniać za funki. Mm, bo nie wiem, gdzie to jest możliwe. Metki, tutaj zawsze... Kurde, nie ma nic. Ciekawe. Mam nadzieję, że nikogo nie spotkamy tutaj. Mm, dobra, funki możemy tutaj znaleźć. Na samym początku gierka wygląda tak, jak widzicie. Zbieramy jakieś rzeczy, mm, szukamy jakichś fajnych rzeczy, potem te rzeczy będziemy sprzedawać za te funki, przerabiać je na te funki. E, a następnie... Brass knuckle, dobra. A następnie będziemy szukać e, możliwego miejsca zrzutu, e, gdzie sobie najczęściej w świecie... O, jest, jest i maszyna do przerabiania tego wszystkiego, to sobie przerobimy te rzeczy. A, na, a potem będziemy mm, szukać miejsca zrzutu, e, żeby zdobyć tego swojego airdropa. Wiem, że to na początku brzmi skomplikowanie, ale obejrzcie ten odcinek i ja wam mówię szczerze, że ta gierka jest po prostu genialna. Ja się w nią wkręciłem. Pomimo tego, że to jest alfa czy, czy beta, nie pamiętam już, ta gierka naprawdę dosyć fajnie się gra. Dobra, mamy jeszcze jedno miejsce, zejdziemy sobie tam na górę. Tutaj też coś powinno być. Powinno, ale nie zawsze jest. Tutaj jest gaz. Więc tak właśnie wygląda gierka. Gierka, jeśli chodzi, tak jak mówiłem, jest... O, znowu funky. <laughs> Jakaś ręka tu jest. Okej, ktoś kogoś zabił włócznią. Jest to właśnie dosłownie taki Hunger Games, takie igrzyska śmierci. Widzimy tutaj jakiegoś announcera, znaczy tego komentatora, który tam mówi, że ktoś kogoś zabił, że ktoś coś się dzieje. Raz na jakiś czas są robione tutaj e, różne eventy, czyli że na przykład jakiś darmowy drop, on gdzieś nam zrzuci jakąś skrzynkę, tak po prostu od niego. Mm, a my mamy ją znaleźć gdzieś i potem możemy sobie ją wziąć, potem musimy o nią walczyć. E, cała mapka jest tutaj na szesnaście osób. Tutaj mamy tablicę, kto żyje, kto gra. Mm, już dwóch nie żyje. Mm, tutaj mamy tak zwany gaz. Jeśli byśmy go otworzyli, to tak jakby wyłączamy ten cały budynek z obiegu, tak jakby usuwamy jego. Znaczy po prostu jest gaz i jak ktoś tutaj wejdzie, to się zatruje, będzie tracił życie. O, tutaj znowu funky. Więc my na samym początku musimy uzbierać sto, sto trzydzieści funków, tych kredytów, tych pieniążków i wtedy będę mógł mieć zrzut mój na, na, na właśnie ten... Nic mam nadzieję, że nie ominąłem. Tam, czekajcie, nie, ja idę jeszcze tam, bo tam były e, dachy. I wtedy będę mógł zrobić nasz rzut i wtedy dopiero będziemy mogli zacząć tak na fakcie walczyć, bo aktualnie też moglibyśmy walczyć, nie mówię, że nie, ale może to być naprawdę mm, trudne, ponieważ mam perki dosłownie w całości pod topory, no a włócznia to nie, mm, to nie topór, logiczne. Dobra, i sam widzicie, pod moją kamerką jest coś takiego jak Three Crate Monte. I to typek po prostu rzuca mm, trzy skrzynki na centrum mapki. My jesteśmy daleko od centrum, jakby ktokolwiek nie pytał. Ta mapka jest genialna po prostu, ta grafika też. Ja po prostu się zakochałem w tej gierce troszeczkę. Kosztuje czterdzieści siedem złotych na G dwa, jeśli się nie mylę. Ja tak chyba jakoś płaciłem. Mm, o dobra, tam jest miejsce do tego airdropu, to wam wytłumaczę, jak to wygląda. I w centrum mapki on teraz rzuca trzy skrzynki, tak po prostu taki event losowy. Taka okazanie dobroci, prawda, tych ludzi, którzy nas oglądają. A my tutaj jesteśmy, prawda, zwykłymi niewolnikami, wygrywa tylko jeden. Ale dobra, pierw to. Tutaj jest ten airdrop. Jeśli mie- mielibyśmy te sto trzydzieści funków, to mógłbym tutaj wziąć airdropa i wtedy by poleciała taka maszynka.
E, no i wtedy po prostu mm, mógłbym sobie to wziąć. Tam jest centrum map... Nie, tam jest centrum. Gdzie jest centrum mapki? E, tam, tam gdzieś jest centrum mapki. Tam jest lotnisko. Pójdziemy sobie na lotnisko. Mm, I tak to wszystko, moi drodzy widzowie, mm, wygląda. Gierka może się wydawać naprawdę skomplikowana na sam początek, e, ale to jest naprawdę kwestia jednego, dwóch odcinków i wy skumacie dosłownie wszystko, a tym bardziej, że ja wam mm, staram się jakoś tłumaczyć w pierwszym odcinku, o co w tym chodzi, e, bo ja mam naprawdę dużą nadzieję, że e, wam się ta gierka naprawdę spodoba mm, i że będziecie po prostu to łapkować, komentować, no i że sobie jakoś to razem pięknie, ładnie e, pogramy.
Someone has just threw a knife and killed another contestant.
Dobra, tutaj ktoś był, bo są otwarte drzwi. Dobra, nie ma nic. Tutaj jest skrzynka do otwarcia za pięćdziesiąt, e, ale to jest taka po prostu losowy drop i tam mogą być takie złomy, że nie wiem co. A ja jako, że jestem jednak postacią, która mm, walczy głównie właśnie pod topory, zrobiłem wszystko pod topory, e, no to jednak nie widzę sensu, aby jej mm, otwierać. Mam trochę pecha, bo normalnie rzeczy, tam teraz jest lotnisko, tylko że skoro tutaj był typ... O cholera jasna, dobra, spadłem. O, nic się nie stało, aleluja. E, Tutaj grawitacja inaczej działa, jakby ktokolwiek pytał i dla, jakby ktokolwiek się dziwił, dlaczego przeżyłem w ogóle. Mm, To, to jest inna w ogóle ten miejscówka.
We just added three crates to the center arena. Only one crate has an item in it. We did our part ready.
Pozwólcie, że ja wam dam teraz głośniej trochę może.
It's like a game within a game.
Okej, teraz powinno być spoko. Mm, Ta gierka, tak jak mówiłem, jeszcze z optymalizacją kwiczy i kuleje, e, więc czekam na jakieś lepsze patche i tak dalej. Jakby coś, to gram na średnich. E, Bez problemu mogę grać na extreme i na high w większości, jednak bez nagrywania, co nie? Z nagrywaniem muszę dać mniejsze, co jest dosyć logiczne. Tekstury i grafika naprawdę mi się podoba. Ile jeszcze osób żyje? Już nie żyje raz, dwa, trzy, pięć nie żyje. Czy tutaj ktoś był? Tutaj jest maszynka do zbierania funka, ale chyba jest... O, nikt nie wziął, no spoko. Sobie ją weźmiemy i musimy patrzeć, czy tutaj nikogo nie ma. Najgorsze jest to, że widzieliście, o ile widzieliście, o ile w ogóle wzięliście mm, w ogóle pod uwagę, jak ja wyglądam na początku, to tak właśnie wyglądałem. Tak, tutaj są te generatory, to one takie dziwne dźwięki wydobywają.
Somebody else just got hacked into pieces with a blade.
Mm, I po prostu jestem dosłownie świecący na czerwono i ja czekam, aż uda mi się zdobyć wreszcie jakiś e, zwykły, fajny kamuflaż, a nie taki złom, który mam teraz na sobie, więc... Ten. Jeśli chodzi o krawcenie, sam widzieliście, że na początku zdobyłem sobie kamienia, e, no a potem już krawcenie się tak naprawdę kończy. Oczywiście system krawcenia jest ogromny, za chwilę wam pokażę, tylko się gdzieś ukryję, bo idziemy tam na lotnisko. E, mamy escape i tutaj widzicie, co możemy zrobić. Knife, spear, blob, to wszystko jest do skrawcenia tak po prostu. I zrobimy sobie satchel i wszystko, ale to dopiero potem, kiedy będziemy mieć już tego airdropa i będę w miarę bezpieczniejszy. Mm, W miarę bezpieczny. E, No ale pierw idziemy sobie tam na lotnisko. To jest miejsce e, jedno z większych tutaj. Takie ogromne pomieszczenie, tutaj zobaczycie za chwilę. To się nazywa lotnisko, ale nie wiem dlaczego. Tutaj wszystko jest taka dżungla ciekawa, więc... Ale mapka jest po prostu genialnie zrobiona. Jak na szesnaście osób ona jest tak bardzo zoptymalizowana, że każdy tak naprawdę ma szansę... Tam jest typek. Widzi-, widzicie go, co nie? Idziemy z nim walczyć. Mm, Że każdy tak naprawdę ma możliwość na samym początku rozegrania jakiejś fajnej partyjki, nie ginąc, y, przy tym w kilka sekund.
E, a zarazem, mm, jeśli już się zbliżamy do końca, to e, zaczyna się pojawiać dookoła nas gaz, e, no i po prostu zmusza nas do pójścia mm, do centrum. Wiecie co? Nie wiem, czy chcę walczyć, szczerze mówiąc. On miał nóż, tylko nie wiem jaki. Ja mam zwykłą włócznię zrobioną z kamienia i... Gdzie on polazł? Zniknął mi typek, co nie? Dobra, no i wiecie co? Mm, jednak nie. Tam też jest airdrop, ale ja i tak muszę mieć, mam sto dwanaście. E, Funki dostajemy za różne rzeczy. Oprócz tego, że za te scavenge, czyli jak mm, przerabiamy te rzeczy na te pieniążki, e, to dostajemy również za to, że na przykład jesteśmy gdzieś obok jakiegoś, jakiegoś wroga. I to nam raz na jakiś czas pokaże, że dostałem, dostaliśmy pięć funków. Mm, więc zawsze warto nieraz być obok jakiegoś wroga, ale no, tak jak mówiłem, na razie to jest ryzyk fizyk. Ja mam build całości pod topór, więc nie chcę ryzykować. Tam jest typek. Tutaj może być dwóch typków, widzieliście, że tam poszedł jeden, a tutaj był drugi. On tędy może przejść. Głupie są animacje człowieka, są tak jakby trochę zlagowane. O kurde, gaz tu już jest. O cholera. Chodź tu. Boi się. Dobra, nie, ja, ja też się boję, co nie? Jakbym miał normalne moje perki, które mam w pierwszym jakby ustawieniu zapisane, to mam tam perki dosłownie pod włócznie i wtedy tą włócznią ja robię taką siekę, że dosłownie każdy może się, aha, wiecie co zrobić. No ale aktualnie niestety nie wiem. Czekajcie, tu jest czerwona skrzynka. Czerwona skrzynka jest do otworzenia za... E, no właśnie, explosive. Musiałbym mieć explosive, czyli jakiś dynamit bym musiał w to rzucić i tak dalej. I wtedy by ta skrzynka się otworzyła. Są również skrzynki niebieskie, które widzieliście. I żeby je otworzyć, potrzebujemy kasę wydać. Na pięćdziesiąt, jak pamiętam. I są skrzynki zielone, które po prostu są do otwarcia. I w każdej z tych skrzynek możemy znaleźć jakieś rzeczy. Gdyby ktokolwiek pytał, dlaczego Stilgar nie farmisz, na przykład nie zbieram tych kamieni i ich nie sprzedaję, to to dlatego, że to nie ma sensu, one kosztują jeden, jeden funk daje nam jeden kamień na sześć uderzeń, żeby zdobyć jeden kamień i jeszcze chodzić potem, albo drewienko, bo to też tak tyle samo kosztuje, do tej maszyny i sprzedawać, to jest tak naprawdę marnotrawstwo czasu. I fakt faktem, gdybym to robił już przez dwanaście minut, czyli tyle, ile trwa ten odcinek, to już bym miał te sto trzydzieści. No ale według mnie jest to bez sensu, bo obstawiam, że nikt z was nie chce oglądać, jak Stilgar przez jedenaście minut łupie w drzewo i nic więcej nie robi, ale z drugiej strony, cholercia jasna, muszę zdobyć te sto trzydzieści. A mam pecha, bo gdzie wchodzę, to są ludzie, a nie chcę na razie walczyć. System walki jest tutaj genialny, ale za chwilę o tym powiem. Tutaj zawsze gdzieś skrzynka była. Nie, one się, one, wiem, że one się random... Tu jest, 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 jest skrzynka. One się randomowo pokazują, ale nieraz są takie jakby zapisane miejsca, więc... Eee, Javelin. Okej, mamy Javelina. Mm, idę tam, bo Javelina sprzedamy za dyszkę, jeśli się nie mylę. Będziemy mieć sto trzydzieści funków. Mm, wtedy idziemy szukać od razu airdropa. Mm, i będzie ok. Tutaj już ktoś był, ale mnie to nie obchodzi. Javelin jest bardzo fajną bronią. Mm, drugi poziom włóczni, on jest mocny. No ale tak jak mówiłem, za dwadzieścia, to za cztery, no to niestety nie. Sprzedajemy Javelina za dwadzieścia mm, i szukamy airdropa. czternaście minut pozostało gierki.
Rundy trwają dwadzieścia pięć minut chyba, jeśli się nie mylę. To w teorii widziałem w trailerze dwadzieścia, ale tu jest chyba dwadzieścia pięć. No, nigdy nie zwracam jakoś na to uwagi. E, dobra, jesteśmy tu. E, tam w centrum są airdropy, ale pójście w centrum to jest tam o. Mm, na dół to jest mm, bezsensowny pomysł. Jest i airdrop, pięknie. Tylko mam nadzieję, że mnie gaz jakiś tutaj nie zaciula za pięć sekund. Airdrop za sto trzydzieści. No kurde, dawaj. Coś słyszałem.
Thanks for calling.
Dobra, no i teraz nam musi ta maszynka tutaj zlecieć. Ona będzie troszeczkę lecieć i to nawet troszeczkę dłużej. A żeby ją szybciej jakby zdjąć, to możemy w nią rzucić włócznią i ja to zrobię, tylko że... A, tam my zaczęli, no właśnie. No tylko, że pierw musi tutaj dolecieć. Dobra, ile jeszcze zostało graczy? Nie wiem, tak siedem, osiem, dziewięć może, może dziesięć, nie chcę mi się liczyć. Ja tutaj muszę patrzeć na innych graczy, czy gdzieś niko-, nikogo nie ma. Jedna, jedna jedyna rzecz mnie tylko irytuje w tej gierce, mianowicie zobaczcie, że kiedy te animacje ruchu postaci, one nie są płynne. Ja mam bez problemu teraz sześćdziesiąt klatek stałych. Tam jest typek, cholera jasna. Tam jest typek, a mi tutaj airdrop wchodzi. Mm. Jest mi mój airdrop. I tam jest typek, cholera. Nie, nie mogę rzucać, drzewo tu jest. Drzewo mi zasłoni włócznie. Mogę w tą maszynkę rzucić włócznią i jak trafię, to po prostu automatycznie to rzuci. No nie, no serio. Dobra, za wysoko rzuciłem. Nie umiem jeszcze rzucać tą włócznią, strasznie dziwnie się z nią rzuca. Dobra, teraz jest tak, albo A, on mnie zabija za pięć sekund, bo tu był typek. Kurde, straciłem tą włócznię. Znaczy ona gdzieś tam spadła, ja bym mógł ją podnieść bez problemu, no ale... Ja, ja wiem, że tu jest typek i ja się go boję, co nie? Rzucaj to, kurde, już! Co jest? Coś się zbugowało. Cholera! Gdzie jest ten typ debilny? O! No i teraz to można grać! O kurde, są dwóch ludzi. Dobra, pieprzę to. Dynamit! Kurde, Iron Skin, dobra. Bierę to, żeby mniej obrażeń dostawać. Gdzie tu jest dynamit? Dobra, mam i dynamit, jest dobrze. Mam wszystko, co chciałem. O, cholera. O, shit! Ale typek dostał dynamitem, dobra. Kurde! Ja pierdzielę, jak ten typek mnie napieprza. Jaki typ? Czemu on ma łuk? Czemu ja nie zrobiłem se łuku? Ten typek jest chyba full pod ręcza zrobiony. Ja pierniczę, jak on mnie bije tym. Jaki typ? Nie! No i zginąłem.
Somebody just threw something and it killed you.
Nikogo nie zabiłem. Pierwsza gra, w której na serio nikogo nie zabiłem. I oczywiście musi być to wtedy, kiedy nagrywam. Dostałem jakiś paintballową maskę. Super, normalnie. Dziękuję bardzo. No nic, moi drodzy, możemy teraz sobie spektatować. Ten typ po prostu mnie zaorał ponad wszystko. Kurde, ale co on ma za włócznię w ogóle? Pierwszy raz taką włócznię widzę w ogóle.
Do you have a pacemaker or other embedded bioelectronic device?
Tutaj w tym czerwonym się leczymy za pieniążki, jakby ktokolwiek pytał.
We should have asked that before we started
A w niebieskim sprzedajemy. Ale ten typek ma taką włócznię, której ja nigdy nie widziałem. To jest chyba czwarty poziom, najlepsza włócznia może być.
Good as new.
Ciekawe, dobra, jest on. Jest i ten typek, który jest nagi i biega sobie z łukiem. Ja nie lubię łuków, strasznie tutaj dziwnie działają, ale ten typ mnie po prostu zaorał tym łukiem. To jest następny typek, który biega z kataną i to z dwoma katanami. Wow. Nie, to jest, sorry, to jest ta szabla. To jest trzeci poziom, katana jest czwarta. Biega sobie po centrum. No i tak, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj sobie ktoś biera. I jeden typek, który kampi. No bo oczywiście ktoś musi zawsze kampić. Dobra, teraz jest ostatnie dziesięć minut gierki i to jest tak, że w centrum teraz mapki można odpalić taki jeden przycisk. O, tutaj typek chyba sprawdza. Nie, nie sprawdza. Czy sprawdza, bo nie wiem. Tutaj jest dwie te, które wybuchają, jeden, który nie wybucha. Dobra, chyba otworzył dobrą. Teraz w centrum mapki pojawi się taki przycisk, który pozwoli mu aktywować wszystkie te gazowe bomby, które widzieliście. I to po prostu jest tak, że ten gaz już od zewnątrz wchodzi do środka mapki coraz bardziej, coraz bardziej, aż do samego centrum, czyli tutaj, co widzicie. Więc no dobra, no nie udało nam się. Mieliśmy pecha niestety, moi drodzy widzowie, więc no nie udało się, no i tyle. Tutaj ludzie już biegają ze wszystkim. Mają armory, mają plecaki. Ja niestety plecaka nie miałem. No i tyle. No, no i tyle po prostu, moi drodzy widzowie. Fajnie tam, dziwna ta, dziwna ta maska paintballowa jakaś. Co nie? <laughs> No nic, moi drodzy widzowie, myślę, że na tym jednak zakończymy dzisiejszy odcinek. No miałem pecha, nic się nie udało. Build pod Exa jest naprawdę bardzo fajny, tylko minus jest taki, że on jest troszeczkę wolny, troszeczkę inaczej się nim bije i trzeba się przyzwyczaić. Chyba jednak będziemy grać pod włócznie, bo to mi dobrze wychodzi. O tak, raz miałem pięć kili, co nie? pięć kili. Czemu ja wtedy nie nagrywałem? No nic, ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pokazałem wam cały sens tej gierki. Sposób walki jest tutaj genialny, nie zauważyliście tego zbytnio, ale może ktoś, kto grał, to jakoś zauważył, ale to jest całkowicie inaczej się gra i bije niż normalnie. Tutaj jest system kontr, jest tutaj system odpychania, system blokowania i różne metody ataku, również i rzucanie bronią. Więc to naprawdę jest tutaj bardzo, bardzo ciekawe. Sami widzicie, że tutaj już sporo tych, tego gazu jest. Jedna rzecz mnie jeszcze bardzo denerwuje. Ludzie po prostu wchodzą do jednej gierki na tryb free for all i wchodzą jakby dwójkami, czyli w tym samym momencie klikają start, no i po prostu robią coś, czego tak naprawdę nie powinno i za co powinny być ostre bany tak naprawdę. No bo mamy zwykły tryb, tryb drużynowy, więc tam powinni grać, a nie w free for all. No i wtedy po prostu dwóch takich ludzi, kolegów sobie gra, a tak naprawdę razem w ogóle nie powinni być. I tutaj chyba to zauważyłem sam, nie wiem, tutaj było gdzieś dwóch typków, a tam był dwóch typków, co nie? Ten typek bił dwóch typków, tego jeszcze kogoś. No ale to jest właśnie tak, no nic. Dobra, tutaj się bije, ale go ciachnie, pięknie.
No typek chyba w ogóle nawet nie wie, co się dzieje. Ja tak kocham tutaj grać włócznią, co nie? Dobra, widzę, że tutaj jednak chyba tamten typek to jakiś noob. O, widzicie, kontra i teraz atak. Kontra atak. Ej, to jest naprawdę bardzo fajnie zrobione. Typek zabił typka, G Z. No, dosyć łatwa walka. No nic, na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że on się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. E, tutaj do końca już nic nie będzie, zostanie dwóch typków i będą ze sobą walczyć. Ja wam kiedyś pokażę sam na własnym przykładzie. O, tutaj za nim jest typek, tam jest, czerwony. Ej, tu się strzelają, to jest jeden, drugi i tam jest trzeci. Typek wszedł ten i zginął z łuku. Kurde, ten typek Rivadersi, on jest koksu, on... Czekajcie, czy ten czerwony... Czy oni grają razem? Nie, strzela w niego. Z plujki. Chyba nie trafił. Patrzcie, jak ten Rivadersi, on ze wszystkiego trafia. Czy wy to widzicie? Dawaj, Fake Jake, zabij tego, co mnie zabił. Dobrze. Gaz, dobra. I znowu łuk. No, tak się powinno grać właśnie, tylko ja niestety nie miałem możliwości łuku zdobycia. O, z moim tym eksem go biję. E, tutaj jest, dobra, znowu trzech graczy, moi drodzy widzowie. Jak się mówi, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta właśnie. Tamtych dwóch się bije, a Fake Jake tutaj naciera na wszystkich. A ten typek też jakiś słaby. Nic w ogóle nie ma ten. O, już chyba zginął w ogóle. Ten, którego on bije. No, ten co zginął właśnie. Dobra. Dawaj Fake Jake. Obejrzymy tylko to. Kto wygra? Ten mój z toporem, czy Fake Jake? Tutaj. Fake Jake ma dużo życia, tamten mój ma pewnie już mało. Ale zarazem obstawiam, że ten mój może... Uuu, <laughs> rzucił toporem, o shit. Taki rzut to by od razu ka- każdego zabił. Więc jestem ciekaw, kto teraz wygra. Teraz włócznia i tam jeszcze jeden z tyłu rzucił mu bombę dymną. I to jest naprawdę dynamiczna rozrywka. Ja wam powiem, że o wiele bardziej mi się to podoba od H jeden Z jeden, czy nawet od Army. Znaczy Arma to jest całkowicie inna gierka, powiedzmy sobie szczerze, to jest realistyczna gierka, a tutaj jest taka bardziej przyszłościowa, bardziej Hunger Games. No ale naprawdę ta gierka jest genialna. No nic, kończymy, moi drodzy widzowie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, już wam to dziesiąty raz mówię. I do zobaczenia w następnym odcinku. O, ale rzucił. Jeb, jeb. Wow, ale on tym rzuca, szalenie, co nie? <laughs> Ej, ten typ... Czy ten typ to jest jakiś progamer, za przeproszeniem? On wszystkim rzuca, on zabija każdego, kogo mu się podoba. No dobra, przynajmniej zabił mnie ktoś naprawdę dobry. No, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa, pa, pa.